Dziś 12 lipca, a więc dokładnie 2 lata od drugiej tury wyborów prezydenckich i reelekcji Andrzeja Dudy. Nie żeby to był jakikolwiek powód do świętowania, nie, nie ma żadnych powodów do radości z tego powodu. Jeśli wspominam o tym dwuleciu, to głównie po to, by przypomnieć, że dokładnie 2 lata temu zaczął się rozpad obozu tzw. Zjednoczonej Prawicy. Jeśli ten obóz trwa nadal, to wyłącznie dlatego, że boi się utraty dostępu do konfitur i panicznie boi się rozliczenia swoich rządów. Zobaczmy najnowszy akt wewnętrznej wojny w obozie PiSu. Media donoszą o tym, że odbywają się regularne, zamknięte spotkania, na których beton nomenklatury pisowskiej, Błaszczak, Sasin, Witek i spółka spotykają się wyłącznie po to, by krytykować i atakować Morawieckiego, w którym widzą największego szkodnika i kłamcę w obozie pisowskim. Gdyby Kaczyński im pozwolił, Morawiecki ani dzień dłużej nie byłby premierem. Dziś realnie mamy w Warszawie 3 rządy. Jednym rządzi Morawiecki i jego świta, znana z maili Dworczyka. Drugi rząd to właśnie beton pisowski, który najchętniej chciałby jak najszybciej Błaszczaka na premiera i na lidera tego obozu. Trzeci obóz to Ziobro i spółka, który podobnie jak beton pisowski nienawidzi Morawieckiego, ale toczy własną walkę o przetrwanie i zacementowanie swojej pozycji jako najbardziej antyeuropejska prawica. 3 rządy to o dwa za dużo. Putin na pewno jest przeszczęśliwy, widząc, że w Warszawie politycy obozu władzy zajmują się sobą, a nie zarządzaniem krajem i jego bezpieczeństwem. No ale taki dziś w Warszawie mamy klimat.